Cześć, zapraszam Was na ulubieńców czerwca. Trochę tych kosmetyków się uzbierało, ale będą to również ulubieńcy nie tylko kosmetyczni, ale również i pielęgnacyjni, ale też pojawi się i książka, i jeden zapach, więc oglądajcie koniecznie. I zaczniemy sobie może od książki i jest to książka Sekrety urody Koreanek, elementarz pielęgnacji autorki Charlotte Chu Sokoglam. I na pewno znacie tą książkę, była ona jakiś czas temu bardzo popularna, więc nie będę Wam opowiadać i jej streszczać, natomiast powiem Wam, do czego mnie zainspirowała. Ogólnie bardzo fajna pozycja, książkę przeczytałam w jeden dzień, bo jest bardzo ciekawa i bardzo szybko ją się czyta. Mamy tutaj takie dość duże litery, bardzo fajne obrazki. Książka generalnie traktuje o pielęgnacji Koreanek, czyli jest to taka pielęgnacja wschodnia, która nie była mi w ogóle znana. Ja z domu wyniosłam zupełnie inną pielęgnację. Bardzo ciekawa książka, bardzo ciekawa pozycja. I ta książka zachęciła mnie, zainspirowała do częstszego złuszczania naskórka, częstszego złuszczania skóry twarzy. Dotychczas robiłam to tak mniej więcej raz w miesiącu, teraz złuszczam tą skórę 2 razy w tygodniu i stosuję głównie peelingi enzymatyczne. Książka również namówiła mnie na to, aby zakupić nawilżacz powietrza. Co prawda jeszcze go nie kupiłam, ale kupię na pewno w okresie grzewczym, kiedy to powietrze w mieszkaniu jest bardziej suche. Tak naprawdę ta książka mówi o nawilżaczu powietrza już na samym początku, twierdząc, że jest to po prostu podstawa naszej pielęgnacji i to nawilżenie powietrza jest bardzo ważne, szczególnie dla osób, które mają bardzo suchą skórę. Ja taką suchą skórę mam i tak naprawdę ten nawilżacz powietrza chciałam już dużo, dużo wcześniej kupić, ale ta książka przekonała mnie, że jednak powinnam. Natomiast nie wiem, jaki sprzęt tak naprawdę kupić. Jeśli macie nawilżacz powietrza i macie w tym jakieś większe doświadczenie i możecie jakiś sprzęt polecić, to koniecznie napiszcie mi na dole w komentarzach, tu na dole, tak? Pozostając w temacie właśnie peelingów enzymatycznych, moją ulubioną taką maską, peelingiem enzymatycznym jest maska z firmy Ava. Jest to maska enzymatyczna, która złuszcza naskórek, regeneruje, wygładza i faktycznie ta maska działa rewelacyjnie. Skóra jest naprawdę mega mięciutka, wygładzona, jest troszkę przesuszona, bo jest to dość silny, chemiczny peeling, więc tą twarz trzeba następnie dość mocno nawilżyć. Maska działa bardzo szybko, od razu po nałożeniu i czuć takie mrowienie, szczypanie i ściągnięcie twarzy. I Ponoć, kiedy maska już zastygnie na naszej twarzy, to ona już nie działa. Dlatego ja troszkę jeszcze spryskuję tą maskę takim hydrolatem dwukrotnie, po to, aby wydłużyć działanie tej maski, bo naprawdę 5-7 minut i ona już po prostu zastyga na naszej twarzy i można iść i zmyć to. Ja jednak wolę troszkę tak dłużej potrzymać tą maskę, żeby osiągnąć jeszcze lepsze rezultaty, więc spryskuję hydrolatem, czekam, aż ponownie wyschnie i wtedy wszystko zmywam. Drugą taką maską, peelingiem enzymatycznym jest mydło czarne. Jest to mydło, którym można normalnie myć twarz, ale jeśli to mydło rozpienimy między dłońmi i nałożymy na twarz, zostawimy na 20 minut, to działa tak samo jak peeling enzymatyczny, z tym, że jest to peeling już naturalny, który jest delikatniejszy w działaniu, ale efekty są, powiedziałabym, identyczne, o ile nawet nie lepsze. To już jest peeling, który już nie szczypie, nie jest taki agresywny, w związku z tym można zostawić na twarzy dłużej, a skóra po tym peelingu jest naprawdę taka mięciutka, wygładzona, niczym pupcia niemowlęcia. I dużym plusem tego typu peelingów enzymatycznych jest to, że podkład lepiej wygląda na skórze. Mamy bardzo gładziutką skórkę. Jeśli macie suche skórki na twarzy, to tego typu peelingi enzymatyczne są po prostu dla Was, bo one bardzo fajnie ten skórek tak rozpuszczają i świetnie przygotowują twarz na nałożenie podkładu, więc genialna rzecz, bardzo polecam. Jeśli chodzi o mydło czarne, mam z firmy Nacomi. Kupiłam w Hebe i kosztowało mnie około 19 zł. Jeśli chodzi o maskę enzymatyczną z Avy, kupiłam ją również w Hebe, cena regularna to 29 zł, ale bardzo często można dostać ją na promocji. Po tak mocnym peelingu enzymatycznym na twarz nakładam maski głęboko nawilżające na całą noc i najbardziej upodobałam sobie maskę z firmy również Avy. Jest to Beauty Express Mask, efekt liftingu, zawiera morskie DNA, fitohormony, wyciąg z algi Laminaria digitata. Dla cery dojrzałej, ale świetnie sprawdza się na mojej cerze, która jest sucha, w zasadzie mieszana, ale w kierunku suchej. Jest taka bardzo głęboko nawilżająca. Dosyć dużo jest w tej saszetce, więc nakładam na całą twarz, na szyję i na dekolt. Cena regularna około 4 zł. Ja jakiś czas temu kupiłam ją w promocji, była za złoty 50, więc na promocji opłaca się i warto kupować. I podkłady, jakie najczęściej używałam w tym miesiącu, to Bourjois i AA.
AA Makeup podkład satynowy w kolorze 101 Ivory i Bourjois w kolorze chyba wanilia, ale tutaj nie widzę, ale jestem pewna, że jest to wanilia. I mieszam je ze sobą, ponieważ Bourjois jest troszkę dla mnie za ciemna. Oba mają bardzo podobną konsystencję, bo są takie dość gęstawe, ale z użyciem zwilżonej gąbeczki podkład wygląda naprawdę bardzo naturalnie i bardzo ładnie na skórze. Bardzo ważne jest to, że nie wchodzą w zmarszczki mimiczne. Dość długo utrzymują się na skórze. Krycie jest średnie, takie plus, powiedziałabym. Można stopniować, więc ja jestem bardzo zadowolona. Generalnie sięgnęłam po te produkty u mnie na półce, bo chciałam je zużyć i zalegały, a okazało się, że są to bardzo fajne produkty, więc bardzo lubię, bardzo polecam, chociaż ja wciąż jestem wierna moim kroplom z Gosha i uważam, że to jest najlepszy podkład, jaki miałam kiedykolwiek w ręce i jest idealny teraz na lato, więc Gosh oczywiście w dalszym ciągu, ale w tym miesiącu upodobałam właśnie sobie te podkłady. Jeśli chodzi o puder, skończyła mi się moja mieszanka Ben Nye z Rona Sphere i krzemionką i w tym miesiącu używałam innej swojej mieszanki, czyli krzemionki i talku. I jest to taki biały puder, który przysypałam do pudełka z Inglota. I jest to również bardzo fajny puder, który matuje na długo, bo krzemionka ma silne właściwości absorbujące sebum, więc na lato tego typu puder jest genialny, idealny. Zmniejsza widoczność porów, więc jest też bardzo lekki, nie wysusza skóry pod oczami. U mnie sprawdza się świetnie, bardzo go lubię. Chociaż wczoraj na nowo wykonałam swoją mieszankę pudru Ben Nye z Rona Sphere i z krzemionką i dodałam też trochę talku i powiem Wam, no, że to jest puder po prostu niczym z wyższej półki, luksusowy. Tak cudownie wygładza twarz, tak pięknie ten puder wygląda, naprawdę twarz niczym z Photoshopa, więc polecam Wam mieszać po prostu swoje półprodukty, pudry. Zajrzyjcie na kolorówkę, kupcie sobie tam półprodukty, czyli właśnie krzemionkę, talk, Rona Sphere. Spróbujcie wymieszać coś swojego. Naprawdę uważam, powinniście być zadowolone. Jeśli szukacie takiego wygładzającego pudru, dobrze matującego, polecam. I kolejna rzecz, którą zachwalam już w wielu moich tutorialach, jest to baza pod oczy w postaci cienia w kremie kolor.
Color Tattoo, Maybelline Color Tattoo i jest to odcień Creme de Nude 93. Tutaj u mnie już widać dno, ale na pewno zakupię produkt po raz kolejny, jeśli mi się skończy. Jest to baza, która sprawia, że cienie trzymają się na powiece, nie rolują się, nie zbierają się w załamaniu, pigmentacja jest podbijana. No i też duży plus za kolor, który jest żółciutki i ta baza stanowi też jednocześnie taki trochę korektor, bo zakrywa wszystkie żyłki, zaczerwienienia, zasinienia, więc bardzo polecam. I kolejny ulubieniec to eyeliner żelowy firmy Maybelline Eye Studio Lasting Drama. On jest właśnie z taką srebrną nakrętką. Na pewno znacie ten produkt, bo jest bardzo popularny i pożądany. Niestety pogniewałam się na Golden Rose, bo stało się to, czego się obawiałam, czyli zaczął zastygać w słoiczku. Niestety, więc postanowiłam kupić nowy eyeliner, na którego i tak się już czaiłam dość dłuższy czas, więc zakupiłam i jestem zadowolona i potwierdzam, jest to bardzo dobry eyeliner, który również szybko zastyga, ale nie w czasie pracy nad kreską, tylko trochę później, więc praca z tym eyelinerem jest bardzo przyjemna. Jest to bardzo kruczo-czarny kolor, polecam i zastyga na pełen mat. I kolejny mój ulubieniec to róż z firmy Gosh i tutaj mamy taką mozaikę. Jest to zestawienie czterech kolorów i jest to odcień Bronze Pie numerek 51. I cieszę się bardzo, że nie ma tutaj takich bardzo jasnych, różowiastych różów, tylko są to takie bardziej ciepłe odcienie, właśnie takie brzoskwiniowe, koralowe. Mamy tutaj róż, ale jest to taki ciemniejszy, zgaszony róż. Idealna, myślę, propozycja na jesień, ale latem też bardzo często i chętnie używam. Jeden odcień jest tutaj z drobinkami takimi złotymi, bardzo drobnymi, ale nie jest to brokat, są to naprawdę maleńkie drobinki, niewidoczne, więc i tak pięknie to wygląda na skórze. Bardzo fajne jest to, że możemy te kolory dowolnie mieszać ze sobą i tworzyć swoją kompozycję odcienia. I fajne jest też to, że ze swobodą możemy używać tych odcieni jako cienie na powiekach, więc a że kolory są piękne, to czemu nie? Produkt wielofunkcyjny i bardzo polecam. Kolejna rzecz to bronzer z firmy Bell. Ja już mam bronzer, który uwielbiam i jest to bronzer Bronze Sun Powder o numerku 025 i on prezentuje się tak i o nim już dosyć często mówiłam i też był w jakichś ulubieńcach jakiś czas temu.
Natomiast pojawiła się nowość w firmie Bell i zakupiłam ten bronzer końcem kwietnia i to jest taki bronzer chłodniejszy, matowy i jest to Sculpting Matte Powder o numerku 01. Porównując te bronzery, one wyglądają tak. Ten jest cieplejszy, jest z drobinkami i służy tak na pewno do opalania twarzy. Ten jest chłodniejszy i matowy i już może posłużyć jako taki bronzer do konturowania. Oba bronzery bardzo lubię, bo są jedwabiste, bardzo mocno napigmentowane i przepięknie wyglądają na skórze, z łatwością się blendują. Bell ma bardzo fajne bronzery za naprawdę niską cenę. Cena chyba 13 zł za jeden. Wow, naprawdę polecam. Jeśli szukacie właśnie jakiegoś bronzeru do opalania bądź do konturowania, no to macie wybór. Jeśli chodzi o usta, to na ustach najczęściej lądowała u mnie konturówka z firmy Misslyn. Jest to brązowa konturówka o numerku 142. Mam ją dzisiaj na ustach, ale bardziej po zewnętrznej części. Natomiast środek ust mam wypełniony matową pomadką z firmy Golden Rose, więc to tak dla ciekawości, jakbyście chcieli wiedzieć. Natomiast konturówka zachwyciła mnie, jest po prostu genialna. Przepiękny kolor, taki średnio brązowy, nie za ciemny, nie za jasny, idealny. Jest to taki zgaszony brąz, chociaż w świetle lamp wygląda na cieplejszy. Idealna rzecz na pewno na jesień, ale ja latem ostatnio po prostu oszalałam na punkcie brązów, zresztą możecie zauważyć. Tak, tło też brązowe. W ubraniach brąz, na paznokciach brąz, nawet na oczach czasami soczewki brązowe zakładam. W makijażu brąz, tylko włosów nie mam brązowych, włosy pozostaną blond. Tak, więc oszalałam na punkcie brązu, uwielbiam te kolory. Ostatnio też zakupiłam paletkę Zoevy Taupe, czyli chłodne brązy i powiem Wam, że jestem zaskoczona, ale w chłodnych brązach też jest mi dobrze. Takie jest moje zdanie, że nie ma reguły w makijażu. Ktoś, kto ma ciepły typ urody, nie znaczy, że powinien używać ciepłych odcieni w makijażu. Tak samo na odwrót. Ktoś, kto ma chłodną karnację, nie znaczy, że powinien używać chłodnych odcieni na oczach, na ustach. Tutaj nie ma reguły. Trzeba szukać, podejmować ryzyko I po prostu sprawdzać na sobie, jakie kolory nam pasują, ale dobra, odbiegłam już od tematu, więc ta konturówka plus również konturówka, która najczęściej gościła na moich ustach, to Essence o numerku 06 Satin Mauve i jest to odcień zgaszonego różu, generalnie konturówki a la pomadki typu Kylie Jenner. Jeśli lubicie brązy, to tą konturówkę brązową powinniście mieć. A propos tej konturówki, bardzo często robię tak, że właśnie obrysowuję usta tak jak mam teraz, a na środek daję nieco jaśniejszą pomadkę i bardzo często na środek daję właśnie Birthday Suit, Sleek Semi-Matte Private Buff oraz Golden Rose o numerku 01, matowa pomadka w płynie. I ostatnia rzecz, mój ulubieniec to zapach i jest to Michael Kors Sporty Citrus. Mam tutaj 30 ml i starczyło mi na półtora miesiąca. Szkoda, że się kończy, bo jest to bardzo ładny zapach, taki orzeźwiający, taki cytrusowy, cytrusowo-kwiatowy, ale taki świeży, kobieco-dziewczęcy. Jeśli szukacie jakiegoś fajnego, świeżego, kwiatowo-cytrusowego zapachu, to polecam Wam ten Michaela Korsa. I to już wszyscy ulubieńcy na dziś. Dajcie znać koniecznie, jacy są Wasi ulubieńcy miesiąca czerwca, albo jeśli macie jakieś fajne produkty godne polecenia, to również napiszcie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, to oczywiście zostawcie kciuka do góry i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!